Ostatnia Wielkanoc Jana Pawła drugiego. Ukryty znak czy przesłanie wypisane w cierpieniu. Drodzy bracia i siostry, zamknijcie na chwilę oczy. Odejdźcie od zgiełku świata, od ulotnych trosk, od kakofonii współczesnego życia. Dziś zapraszam was w podróż poza czas, ku chwili, która przekracza historię. Ku świętemu tygodniowi, który nie tylko był przeżywany, ale objawiony. Mówimy o ostatnim Triduum Paschalnym Karola Wojtyły, czasie, gdy słowo stało się milczeniem, a milczenie stało się proroctwem. Gdy świat patrzył, papież, niegdyś płomienny mówca, poeta tłumów, już nie wygłaszał homilii. Jego wątłe ciało, naznaczone chorobą Parkinsona, stało się amboną. Każdy drżący gest, każde zmaganie z oddechem to była niewidzialna Ewangelia. W tej publicznej agonii Jan Paweł drugi nie tylko dopełnił swej osobistej drogi krzyżowej, wyrył cierpieniem duchową mapę dla Kościoła trzeciego tysiąclecia. I nie był to przypadek, że ta męka rozgrywała się w świetle fatimskich proroctw. Ten sam papież, który poświęcił świat niepokalanemu sercu Maryi, teraz ofiarował swoje ciało jako odpowiedź na tajemnicę, nie słowami, ale wymową bólu. Jeśli w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku pastuszkowie ujrzeli biskupa w bieli idącego przez ruiny, to w dwa tysiące piątym świat ujrzał tego samego biskupa, starszego, zgarbionego, niosącego nie drewniany krzyż, ale krzyż ludzkości, która zapomniała o Bogu. Pamiętacie tę scenę? Niedziela Palmowa dwa tysiące piąty. Plac Świętego Piotra wypełniony wiernymi czekał na głos pasterza. Ale pasterz nie przemówił. Pojawił się w oknie, owinięty bielą, z dłońmi zaciśniętymi na krucyfiksie, z oczami wciąż płonącymi, utkwionymi w horyzoncie. Jego krtań, strawiona chorobą, nie mogła już wykrztusić Hosana, lecz jego milczenie krzyczało. Każdy drżący gest, każda nieudana próba błogosławieństwa to była homilia potężniejsza niż wszystkie encykliki. Następca Piotra nauczał nie zdaniami, ale uniwersalnym językiem słabości przyjętej z miłości. Co mówiło to cierpienie? Że Kościół w swej istocie nie jest zbudowany z triumfów, ale z przemienionych ran. Że prawdziwy autorytet nie leży w władzy, ale w zdolności mówienia tak, gdy ciało krzyczy nie. Że drogowskaz na mroczne czasy to nie ludzkie strategie, ale zawierzenie, jak Maryi u stóp krzyża. Jan Paweł drugi podczas ostatniej Paschy nie zostawił traktatu. Zostawił żywą zagadkę. Tajemnicę Boga, który wciąż mówi przez cierpiących, i prawdziwego zmartwychwstania, które zaczyna się tam, gdzie brakuje słów, w milczeniu Wielkiej Soboty, czekającym na poranek. Droga Krzyżowa dwa tysiące piąty. Misterium w ciszy.
W Wielki Piątek, gdy pielgrzymi szli rzymską drogą krzyżową, w kaplicy watykańskiej rozgrywała się niema tragedia. Jan Paweł drugi nie przewodniczył nabożeństwu, żył nim w swoim ciele. Kamery uchwyciły mistyczną chwilę. Papież pochylony nad krucyfiksem nie tylko go trzymał, zlewał się z nim. Jego drżące palce badały rany Chrystusa jak niewidomy, czytający Boże Braille. Pocałunek złożony na tym drewnie nie był gestem, to było przymierze. W tej chwili Wojtyła stał się żywą ikoną tajemnic drogi krzyżowej. Jego wątłe ciało to Chrystus w Ogrójcu, przyjmujący kielich woli Ojca. Jego milczenie to Chrystus przed Piłatem, odpowiadający światu nie obroną, ale władzą cierpiącej prawdy. Jego drżenie to upadki Chrystusa pod krzyżem, nie trzy, ale niezliczone przez lata choroby. A jednak, jak Piotr, jego wzrok zdawał się szeptać: Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Gdy nadeszła Wielkanoc, świat oczekiwał znaku zwycięstwa. Niebo dało coś głębszego, zesłanie Ducha Świętego w ciszy. Przed tłumem Jan Paweł drugi próbował mówić. Poruszył wargami, ale wydobył się tylko szmer, ledwo słyszalne ruach, tchnienie ducha z nad prawód. To nieme błogosławieństwo było jego ostatnią homilią, dowodem, że prawdziwa chwała to nie elokwencja, ale ofiara. Fatima, żywe proroctwo. Życie tego papieża było utkane złotymi nićmi fatimskiej tajemnicy. Zamach trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego w rocznicy objawień nie był przypadkiem, to był znak czasów. Kula, która miała go zabić, cudownie zmieniła tor. Jakby Matka Boża, tak jak osłoniła pastuszków przed wizją piekła, odwróciła jej bieg. Gdy Jan Paweł drugi umieścił ją w koronie Maryi, potwierdził, jedna ręka strzelała, inna kierowała. W dwa tysiące rymsa, gdy ujawniono trzecią tajemnicę, świat zrozumiał. Biskup w bieli przeszyty kulami to on, nie jako ofiara, ale świadek, że Kościół zawsze idzie pod krzyżem i płaszczem Maryi. Jego ocalenie to echo obietnicy. Na końcu moje niepokalane serce zatriumfuje. Śmierć siostry Łucji na kilka tygodni przed odejściem papieża to nie zbieg okoliczności, to zamknięcie prorockiego cyklu. Jej list do kart Caffarry brzmiał jak ostrzeżenie. Ostateczna walka między Bogiem a szatanem będzie o rodzinę i małżeństwo. Jan Paweł drugi, papież teologii ciała, już toczył tę batalię. Przeciw kulturze śmierci nazwał aborcję morderstwem niewinnych, a eutanazję kłamliwym miłosierdziem.
Za rodzinę. Bronił nierozerwalności małżeństwa, widząc relatywizację prawdy. Za godność człowieka. Ostrzegał, że genderowa ideologia stworzy dyktaturę płci. Dziś, gdy ideologie redefiniują życie, rodzinę i tożsamość, jego słowa brzmią proroczo. Cywilizacja miłości, którą głosił, zderza się z kulturą odrzucenia, którą przewidział. Kod dla naszych czasów, ostatnie cierpienie Jana Pawła drugiego to świetlisty szyfr. Milczenie zwycięża hałas. W epoce pustosłowia jego niemoc głosiła prawdę. Słabość jest siłą, jego kruche ciało pokazało, że prawdziwy autorytet rodzi się z pokory. Fatima to klucz. Jego związek z objawieniami potwierdza, że dwudziesty pierwszy wiek osądzi odpowiedź lub odmowę na wezwania Maryi. drugiego kwietnia dwa tysiące piątego roku, gdy odchodził w Wigilię Niedzieli Miłosierdzia, które sam ustanowił, niebo zdawało się mówić: misja wypełniona. Ale mapa, którą wytyczył przez łzy, kule i milczenie, wciąż prowadzi tych, co odważą się czytać znaki czasu. Walka, która trwa, siły piekła uderzają dziś w rodzinę, niewinność dzieci, świętość życia. Ale nie jesteśmy bezbronni. Jan Paweł drugi zostawił nam oręż, różaniec, cichy miecz, który obalał imperia. Eucharystia, chleb na drogę. Spowiedź, uwolnienie z kajdan grzechu. Słowo Boże, miecz prawdy. Jego świadectwo, życie ofiarowane jak całopalenie. Jego śmierć w przededniu Święta Miłosierdzia to nie przypadek. To ostatnie wołanie: uciekajcie się do Bożego Miłosierdzia, tylko ono zwycięża zło. A gdy Benedykt szesnasty ogłosił jego beatyfikację na trzynastego maja, dzień Fatimy, niebo potwierdziło: proroctwo żyje, ta sama data, gdy kula chybiła. Ten sam dzień, gdy Maryja obiecała: moje serce zatriumfuje. Apokalipsa. Nie katastrofa, ale objawienie. Apokalipsa znaczy odsłonięcie. Dziś zło wychodzi z cienia. Korupcja, kłamstwa, wojna z rodziną. Ale i łaska jaśnieje mocniej. W pamięci i tożsamości pisanej u progu wieczności Jan Paweł drugi mówił o tajemnicy nieprawości, ale wołał: zło nie ma ostatniego słowa. Łaska Boża jest niezwyciężona. Jesteśmy w ogniu walki, ale mapa jest jasna. Zawierzcie Maryi, jak on to czynił. Trwajcie przy Eucharystii, to nasza siła. Brońcie prawdy, nawet gdy świat nazywa zło dobrem, a dobro złem. dwudziesty pierwszy wiek zapisze się jako wybór między cywilizacją śmierci a cywilizacją miłości. Jan Paweł drugi wygrał swoją bitwę. Teraz my musimy walczyć jego bronią, jego wiarą, jego pewnością. Na końcu zwycięży miłosierdzie. Nie lękajcie się. Wołanie na dziś. Od tamtego dwudziestego drugiego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego Gdy młody papież z Polski krzyknął „Nie lękajcie się” z balkonu bazyliki, to wezwanie nie milknie. W Nowym Jorku, gdzie rzucił wyzwanie dyktaturze materializmu. Byciące Manili, gdzie gromadził miliony, dowodząc, że wiara jest silniejsza niż ideologie. W komunistycznym Gułagu, gdzie jego podziemny teatr pokazał, że życie zwycięża śmierć. Dziś, gdy ludzkość drży przed pandemiami, wojnami, kryzysami, to wołanie brzmi na nowo. Świat boi się prawdy, krzyża, samego siebie. My, chrześcijanie, mamy odpowiedzieć odwagą męczenników, nie słowami, ale życiem oddanym Chrystusowi. Agonia Jana Pawła drugiego w dwa tysiące piątym roku to nie pożegnanie, to program dla Kościoła trzeciego tysiąclecia. Cierpienie złączone z Chrystusem zbawia. Milczenie głosi więcej niż słowa. Śmierć to tylko brama do życia. To nie wspomnienie, to instrukcja przetrwania na dziś. Łzy Matki Bożej i nasza misja Płacz Maryi w Akita, Syrakuzach i innych miejscach to żywe znaki. Niebo interweniuje. Ona nie płacze z bezsilności, ale widzi to, czego wielu nie chce zobaczyć. Niewinność niszczoną przez pornografię i ideologię gender. Rodziny rozpadające się przez rozwody i egoizm. Dusze gubiące się w labiryncie grzechu. Ale jej łzy to też wezwanie do walki. Weź różaniec, naucz dzieci klękać, wróć do spowiedzi, pość za tych, co nie wierzą. Bądź pochodnią w ciemności. Jan Paweł drugi zostawił nam nie dokumenty, ale serce w ogniu. Teraz ten ogień przechodzi w nasze ręce. Co z nim zrobimy? Letni pozwolą mu zgasnąć. Tchórze go ukryją. Bohaterowie zamienią w pożar. Różaniec to nasz miecz. Eucharystia, tarcza. Fatima, mapa. Godzina wybiła. Miejsce jest tu. Pokolenie to my. Totus tuus, Maryjo, to niech to nie będzie frazes, ale krzyk naszego życia. Napisz w komentarzu, jak odpowiadasz na to wezwanie. Matko Boża Fatimska, okryj nas swym płaszczem. Święty Janie Pawle drugi, módl się za nami. Duchu Święty, zapal nas. Nie lękajcie się. Zwycięstwo jest pewne. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Zostaw polubienie i subskrybuj kanał Dzisiejsze Prorocze Słowo na YouTubie. Włącz powiadomienia, klikając na dzwonek, aby otrzymywać inne posty.